Mateusz, po ostatnich meczach bardzo często w rozmowach przewijały się takie opinie, że Pogoni jest tak naprawdę najciężej utrzymać koncentrację, bo z dobrymi przeciwnikami wygrywacie, gracie dobrze, strzelacie dużo bramek, a ze słabymi rywalami gdzieś tam tracicie punkty. Czy przygotowania w tym tygodniu polegały właśnie bardziej na tym, żebyście wy się mentalnie nastawili do tego meczu, czy jednak czysto piłkarsko próbowaliście poprawić swoje umiejętności?
Nie, myślę, że gdzieś tam podchodzimy do tego meczu jak gdzieś tam do każdego innego. No, staramy się gdzieś tam trenować, wiadomo, troszeczkę pod przeciwnika, ale większość to skupiamy się gdzieś tam na sobie, na swoich zagraniach, także nie wiem, z czego to wynika, może gdzieś to tam tak się może wydawać, ale myślę, że my robimy wszystko, żeby w każdym meczu wygrywać. No, inaczej być nie może, także mamy nadzieję, że ten tydzień dobrze przepracowaliśmy i będą tego efekty na meczu.
Ostatnie mecze z Arką były dla was bardzo przyjemne. Ciebie oczywiście w zespole jeszcze nie było, ale powiedz, wspominaliście ten mecz rozegrany w Gdyni, po którym tutaj na Twardowskiego odbyła się dosyć spora impreza?
To znaczy, no, ogólnie nie rozmawialiśmy o tamtym meczu, ale oglądałem też właśnie wczoraj nawet na internecie 2-0 chyba bodajże tam było na Arce. Skrót tego meczu był tam na stronie Pogoni zrzucony, także fajnie by było powtórzyć taki wynik i wrócić z 3 punktami.
Powiedz, różnią się czymś takie mecze u Beniaminka niż u stałego uczestnika Ekstraklasy, czy to jest dokładnie taki sam wyjazd jak każdy inny?
Myślę, że bez różnicy, no wiadomo, gdzieś tam może gdzieś tam w podświadomości jest, że to jest Beniaminek, ale myślę, że Arka na tyle dobrze w tym sezonie gdzieś tam się prezentuje i na tyle mocną jest drużyną, że wszyscy oni mówią, że jest to mocny ekstraklasowicz, także zobaczymy. No na pewno nie będzie łatwo, tak jak mówiłem też na konferencji, ale mamy nadzieję, że będziemy lepsi.
Z tego co pamiętam, ty sam grałeś jako Beniaminek w barwach Piasta Gliwice. To powiedz, jak to wygląda ze strony piłkarza? Czy to są takie pierwsze kolejki, gdzie piłkarz łapie taką euforię ekstraklasą, a później gdzieś to spada, czy jednak cały sezon gra na tej, można powiedzieć, fantazji po awansie?
To znaczy, no tak, no, my jako gdzieś tam w Piaście to na początku też czuliśmy się, że gdzieś tam drużyny przyjeżdżają i wszyscy już myśleli, że z nami łatwo gdzieś tam wygrają, a my wtedy, pamiętam jeszcze ogólnie drużyna gdzieś tam była tak ciągnięta, że praktycznie wszyscy na charakterze, bo tam mało było indywidualności, bardziej gdzieś tam drużynowo graliśmy, także zobaczymy, no nie wiem, myślę, że Arkę gdzieś tam mamy dobrze przeanalizowaną, trenujemy to, co gdzieś tam trener zakłada, także zobaczymy.
Ty jak przychodziłeś, to bywały różne opinie na temat twojej gry. Później już za czasów Czesława Michniewicza wyrobiłeś sobie taką markę, że trybuny stoją za tobą murem i teraz, kiedy raz grasz, raz grasz, raz nie grasz, cały czas się pojawiają głosy, kiedy Pogoń gra słabo, kiedy Pogoń przegrywa, że kto ma wejść do składu, że Mateusz Matras powinien grać. To chyba przyjemne dla ciebie, to pierwsze pytanie, a drugie, no czemu w tym sezonie jednak jest tak, że czasami grasz, a czasami nie grasz?
No to czy czasami gram, czy nie gram, to myślę, że to jest gdzieś tam kwestia wielu, wielu przypadków. No wiadomo, czasami gdzieś dyspozycja, czasami też trener szuka zmian, bo wiadomo, że gdzieś tam świeżość czy inni zawodnicy też mogą coś wnieść do zespołu, także myślę, że gdzieś to tam po części wszystkiego jest po trochę, także no nie wiem, myślę, że ci, co gdzieś tam grali, czy będą grać w środku pola gdzieś tam, gdzie ja nie będę grał, to myślę, że też mają gdzieś tam jakieś swoje <clears throat> atuty i plusy do zaprezentowania, także trzeba dać szansę wszystkim, trzeba przerobić wszystko, że tak powiem, no i zobaczymy.
Nie padłeś troszeczkę ofiarą tego, że Pogoń gra zdecydowanie bardziej ofensywnie niż w zeszłym sezonie?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że gdzieś tam zadania są strasznie podobne. No myślę, że gdzieś tam w każdym zespole taka szóstka i tak czy siak jest. No także na pewno te zadania w zespole za trenera Moskala są może troszeczkę inne, ale gdzieś tam zawsze jest miejsce dla tej szóstki.